Tak jak wspomnieliśmy, już po raz siódmy wyłaniamy najpopularniejszych sportowców w naszej gminie. Plebiscyt, nad którym honorowy patronat objął pan Piotr Jakubowski, burmistrz Mikołajek, organizowany jest przez Urząd Miasta i Gminy Mikołajki oraz Centrum Kultury Kłobuk.
Plebiscyt organizujemy po to, żeby zwrócić uwagę naszego lokalnego społeczeństwa na tych wszystkich, którzy na arenach w kraju, za granicą promują naszą gminę. W tym roku po raz drugi głosowaliśmy za pomocą SMS-ów. W sumie oddano 4659 ważnych głosów. Dla porównania rok temu tych głosów było 4134.
Niezmiernie mi miło, jest mi miło Was poinformować, że Michałowi Morgasiowi za zwycięstwo będziemy gratulować.
Wielkie brawa!
Panie Michale, zapraszam.
Michała nie ma dzisiaj z nami, a w jego imieniu nagrodę odbierze tata, pan Roman Morgaś. Zapraszamy.
A to taki wielki puchar, gratuluję. Wszystkiego dobrego, proszę przekazać nasze gratulacje.
No, jestem bardzo dumny z syna osiągnięć i myślę, że te głosy, które były oddane na syna, wpłyną mobilizująco na dalszą jego karierę.
Synowi. Mama gdzie jest? Panie i panowie, oficjalnie informuję, że Grzegorz Hammerszmidt plebiscyt wygrywa i gratuluję. Proszę Państwa, to drugie zwycięstwo z rzędu, bo pamiętamy ubiegłoroczny plebiscyt i bal, gdzie Grzegorz wygrał w rywalizacji z innymi trenerami. Ja myślę, że klub nasz MKŻ zrobił bardzo duże postępy przez ostatnie lata i to chyba zasłużone zwycięstwo. Także z całego serca i trenerowi, i zawodnikom gratuluję i życzę dalszych takich udanych sukcesów.
Dziękuję bardzo za wszystkie oddane głosy. Dziękuję przede wszystkim, jak zwykle, moim rodzicom, którzy aktywną swoją postawą wspomagają mnie w mojej działalności. Dziękuję władzom miasta, które Pomagają nam z każdej strony. Dziękuję także za współpracę i umożliwienie dobrych warunków pracy zarządowi MKŻ Mikołajki. No i cóż, a przede wszystkim dziękuję wszystkim, którzy oddali 1% na naszą organizację, na MKŻ Mikołajki. Bardzo dziękuję, no i liczę na więcej. <laughs>
To wyróżnienie poza konkursem, ponieważ chcemy docenić pracę, którą ten wielki społecznik włożył na rzecz sportu w naszej gminie. Mówię tutaj o Tadeuszu Stomie. Jutro mu ten puchar postaramy się wręczyć i podziękować za pracę, którą wykonał dla naszej społeczności, dla naszych dzieciaków i dla tych sportowców starszych.
Wyróżnionym przez Polski Związek Żeglarski w tymże plebiscycie został Michał Morgaś. I w kategorii trenerów tak samo jakoś dziwnie się złożyło, że najlepszym trenerem w tymże plebiscycie wśród żeglarzy został wybrany Grzegorz Hammerszmidt.
Cóż można powiedzieć? Wspaniała impreza, która myślę przyjęła się w naszym lokalnym społeczeństwie. Świadczy o tym chociażby to, że z roku na rok liczba oddawanych głosów powiększa się. W tym roku tych głosów oddano ponad 4600, to jest o pół tysiąca więcej niż w roku ubiegłym. No i myślę, że przy tej metodzie SMS-owej pozostaniemy i będziemy plebiscyt w ten sam sposób organizować po raz ósmy, dziewiąty, dziesiąty i kolejny, kolejny.